Zmieniam swój kolor na y, kolor siódmego poziomu. Jestem biały i mam różowe gecie. I lecimy. The Whirligig. Dobra. Whirligig. Kup się. To wcale nie jest taka trudna plansza. Chociaż przebiegnięcie po środku przed tym gigantycznym wiadrakiem jest strasznie trudne. Okej. Uwielbiam, jak latające ciała moich przeciwników sprawiają, że ja lecę w jakieś nieznane rejony. Okej. Mogę to zrobić. Dalej. Jest, dobra. Okej, to jest już proste. Okay. Ten też się jakoś da przeżyć. Okej. Teraz nie środkiem i nie po prawo, bo tam lecą ludzie z środka. Idziemy lewą stroną. Okej, czekamy. Nie! <laughs> Okej, dobra. Powinienem był czekać z kamerą zwróconą ku temu zbliżającemu się pałąkowi. Dobra. Lecimy jeszcze. osiem osób. siedem. I ja będę jedną z nich. Uuu. Qualified. O, tak. Rollout. We can do it. Spoko. Ale ładna skórka. Czy one są do kupienia? Jako D L C-ki, czy jak to działa? Okej, trzeba się trzymać z dala od tamtej sowy, bo widzę, że wszystkich przytrzymuje. Mm. Nie! Nie, przepraszam, nie chciałem cię zrzucić. Chyba kogoś zrzuciłem. No nie! Serio! What the hell, ludzie? Byłem taki uprzejmy. Nie zrzuciłem go specjalnie, gość się mnie przytrzymał, żeby mnie... Ech. Dobra. Przebieramy się.
Się pół wilkiem, pół gołębiem. Koloru... nie wiem jakiego. Nie ma jakichś takich neonowych bardziej? Dobra, ten jest ok. Jestem hybrydą wilka i gołębia. Strzeżcie się. I'm gonna destroy you all. Dobra. Gate Crash. Okej. Jestem w stadzie wilków wręcz. I wilk obok mnie też ma kuper gołębia. Uuu, nice. Aha. Wow, jestem na czele. Razem z tą małpą, czy, czy co to tam jest. Zakwalifikowałem się jako pierwszy. Pierwszy raz. W pierwszej rundzie. Ahead of the pack. Dostałem achievement Ahead of the pack. Czyli prawdopodobnie właśnie za bycie pierwszym. Fajne jest to, że mogę zobaczyć wszystkich niki. Z drugiej strony niefajne jest to, że wszyscy mają niki w stylu Fall Guy number jeden jeden coś tam, coś tam. Okej. Dizzy Heights. I can do it. To nie jest takie straszne. Ta pierwsza część jest super prosta. Ta część tutaj, ta, ta tu, co teraz ją pokazują, wcale nie jest tak łatwa. Strasznie mnie wkurza fakt, że co chwila tam spadam na dół. Muszę przeskakiwać przez to okienko. Dobra. Znowu jestem pierwszy. Ja się... Znowu jestem na przedzie i znowu mam ze sobą swoją bandę wilków. Kurde, serio? Znowu jestem pierwszy na całym poziomie? Jak to się w ogóle dzieje?
Oj. Już chyba nie będę pierwszy. No właśnie. Ktoś mi zabrał moje prowadzenie. Okej, ale drugi to nie jest zła... Pan. Złe miejsce. Żeby tylko nie było niczego drużynowego. Bo jak samotnie przegram, to wiem, kto, kto był słaby. A jak drużyna spadł... Yy, jak drużyna zostanie wyeliminowana, to mogę na nich zrzucić winę i wtedy niczego się nie uczę, to nie? Niekonsekwentnie. O, okej. Perfect match. Oby. Wiem, rzadko ktoś odpada. Oby. Dobra, znowu mam swoje wilki przy sobie. Okej. Winogrono albo pomarańcza. Albo tutaj, albo dosłownie gdziekolwiek indziej. Ciekaw jestem, czy ktoś spadł. W sumie to nie patrzyłem. Dobra. Winogrono, jabłko, arbuz. Okej, tu jest winogrono, jabłko, banan. Nie, chwila, co? Winogrono, jabłko, arbuz, banan. Banan. Okej. Jabłko, czereśnia, arbuz, banan, pomarańcza? Tu, tu jest chyba pomarańcza. To jest pomarańcza. Dobra. Tutaj na jabłku? Chyba na jabłku. Banan. Chyba tu był banan. Dobrze pamiętam. Okej, qualified. Nice. Chyba, chyba nikt nie odpadł. Jej. Nice one. dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem. Nie podzielone przez trzy, ale podzielone przez dwa. Więc możemy mieć coś yy, drużynowego. Hell tag. Nie. O, I hate it.
Okej, powiedz, że chociaż zaczynam z ogonem. Gdzie ja jestem? Tu jestem. I nie mam ogona. Ale tu jest kaczka. Okej, i mam ogon. Chodź tu, kaczko. Okej. Muszę wpaść na kogoś z ogonem. Okej. Wielki, pomagajmy sobie. Oddaj mi swój ogon. No, przecież trzymałem cię. Nie. Jest! W ostatniej <laughs> sekundzie ukradłem ananasowi. O, wow. Uff, jeszcze nigdy wcześniej nie wygrałem tego taga. O. Okej. To był czysty skill. Of course. Dobra. Z fartem nie miało to nic wspólnego. Dobra. Teraz zobaczymy, jak mi pójdzie. O. No i co robimy? No nie, nie Jump Showdown. Jestem to bardzo słaby. Nie wiem, czy uciekać, czy biegać w drugą stronę. Okej. Uuu, one się kręcą teraz w inne strony. A nie, kręcą się w tą samą, tylko strzałki są takie do dupy trochę. O nie! Nie! Okej. Hej kolego małpko.
Okej, dobra. Szybko przeskoczyć. Czy to jest jakby ostateczny showdown? Tak. Została tylko nasza trójka, rozumiem. Nie! Och. Trzeci od końca. No trudno. Mm, nie ma nagród za miejsce na podium. Yy, ale jest dużo expa za dojście do prawie ostatniego tego. Mm, etapu. Okej. Mm, głowa różowego wilka i yy, dupa gołębia ewidentnie się przydają.